Hej, siemanko, witajcie moi drodzy, ja jestem Remek, a to kolejny odcinek Pogaduch! Moi drodzy, w tle przezajebisty fanarcik, naprawdę. Andrzej, którego już dobrze znam, ponieważ nie pierwszego fanarta mi już wysłał. Stary, naprawdę rządzisz, rządzisz. I choć kontakt z nim był ułomny, bo pracuje i niestety nie był w stanie kiedyś mi stworzyć zajebiste grafiki, tak teraz widzę, że raz na jakiś czas coś zajebistego podeślę. Ostatnio podesłał mi tą grafikę. Naprawdę kosmos, kosmos. No mi to się, sorry grafikę, no rysunek, rysunek. Także jeśli też robicie jakieś fajne fanarciki, to wysyłajcie koniecznie tego maila, którego widzicie na dole, pod moją mordeczką. Tam jest właśnie gdzieś e-mail, tam na niego wysyłajcie wszelkiego rodzaju zajebiste sprawy związane z tym, co zrobiliście, nie wiem, YouTube, związanego z YouTube'em, ze mną, z moim kanałem, czymkolwiek. Fanarty, zdjęcia w koszulkach, w Rezistylach i tak dalej, koniecznie. W Rezistylach, też za niedługo o tym powiem za chwileczkę. Przejdźmy jednak mimo wszystko do interaktywnych. Moi drodzy, stan waszych statystyk na chwilę obecną i najbardziej zaangażowanych. Pierwsza na razie jest Karolka, Podpalacz i Human Mangle. I może, nie no, nie mogę wyznaczyć nagrody, przecież przedwczoraj wyznaczałem zwycięzców, to nie będę już dzisiaj wyznaczał zwycięzców. Walczę dalej, dam wam jeszcze kilka dobrych dni. Mimo wszystko z poprzednimi zwycięzcami już tam się kontaktowałem sobie, dostali już te 20, 10 i 5 euro na Steama. Fajne nagrody. Myślę, że teraz też znów posypie się troszeczkę euro na Steama, bo to jest dosyć fajna, uniwersalna nagroda, także już z nimi się komunikowałem. Tak teraz właśnie Karolka, Podpalacz, Human Mangle, która już wcześniej wygrywała, i Horsebuster, który też już wcześniej wygrał, dalej są na topie. Także walczy dalej, a my przechodzimy do Agario, bo tu będziemy teraz podejmowali kolejne tematy. Nazwijmy się wakacje, albo nie, nie wakacje, nazwijmy się... PewDiePie! W sensie, że w topie jest. Dobra, dajmy wakacje, pieprzyć tą. Mogą być wakacje. Przyszły wakacje, niech będą wakacje. Szkoda czasu na jakieś wymyślanie ników. Lecimy z tematami, bo jest ich w pizdu. Pierwszy temat, który jest powiązany z drugim tematem, są to obozy młodzieżowe, na które jadę. Nawet dwa razy w wakacje. I bardzo was zachęcam do ogarnięcia tego, co i jak tam to wygląda. Ponieważ są to bardzo... W zasadzie dopiero niedawno ogarnąłem, jak zajebiste są te obozy, bo szczerze mówiąc wcześniej nie sprawdzałem tak szczegółowo swojego grafika, jaki tam mam i co tam robimy. Naprawdę bardzo was zachęcam do zobaczenia sobie filmików z tego, jak to wygląda. I bardzo fajna sprawa. Jeszcze są miejsca, także koniecznie sobie zobaczcie linki w opisie, bo rzeczywiście fajna oferta. Na tych, których nie stać, zapraszam do mojego sklepu, ponieważ tam jest prowadzony konkurs w związku właśnie z tymi obozami z fanklubu. I tam reguły konkursu jest między innymi wymyślenie hasła do środy, pamiętajcie, do tej środy. Dzisiaj jest wtorek, jutro jest środa, do końca środy jest czas, żeby złożyć tam te zamówienie wraz z hasłem jakimś tam promocyjnym reziStyle, jakieś fajne właśnie hasełko trzeba wymyślić. No i najlepsze hasło z Z wszystkich oddanych wraz z zamówieniem ma możliwość wygrania właśnie wyjazdu. Uczestników jest mało, nie wiem, czy to kwestia kreatywności, czy tego, że tak słabo to promowałem. Chyba tego, że tak słabo to promowałem. Tak też w związku z tym, że jest, powiem tak, nawet 100 osób nie ma w uczestnikach, także jest ogromna szansa na wygraną, wystarczy zajebiste jakieś krótkie hasło wymyślić i można wygrać taki właśnie wyjazd na obozy z fanklubu wraz ze mną, także tam koniecznie kombinujcie. Poza tymi tematami meetup, moi drodzy, 22 sierpnia, macie być na meetupie. Szykujemy taki rozpisk, że to jest niemożliwe, naprawdę coś przezajebistego. To nie będzie to samo, co było rok temu. Rok temu było dużo niezorganizowanych rzeczy. Wszystko przez to, że ja wraz ze Stewardem mieliśmy to wszystko na głowie. Tak teraz pomaga nam w tym agencja, by to wszystko ogarnąć. My możemy w ten sposób zająć się większą teraz ilością czasu na to, by zagospodarować czas na scenie, by robić jakieś ciekawe konkursy i tak dalej. A na miejscu organizacją zajmą się osoby, które są do tego powołane. I to jest moim zdaniem zajebisty pomysł, ponieważ teraz jesteśmy w stanie i robimy to teraz na bieżąco wraz z Multim, bo jest trzecią teraz głową Meetupa, co jest też zajebiste, bo jest nas teraz trzech, jeśli chodzi o takich ambasadorów Meetupa, więc koniecznie sobie zobaczcie, dołączcie do wydarzenia na Facebooku, zobaczcie stronę, co i jak to będzie wyglądało. Plan już za niedługo będzie udostępniony, jak to będzie wyglądało właśnie, jeśli chodzi o cały dzień. Koniecznie wbijajcie. Naprawdę impreza przezajebista. I to nie jest tak, że teraz mówię po to, żeby się tylko wpadli, a potem będzie klapa jak na każdej imprezie, którą ostatnio wszyscy robią. Tak naprawdę prawda jest taka, że tylko meetupy nasze się zgadzają, jeśli chodzi o oficjalność imprezy, w sensie, że jedna oficjalna, prawdziwe meetupy to właśnie my robimy, także wszystkie te fejki, które ostatnio widziałem też ty gnoju, które też widziałem, to nie są imprezy, które to są imprezy, które naprawdę podrąbali po prostu motyw i tyle. Także wbijać na oficjalnego meetupa, szykujemy naprawdę rozpierdziel, także koniecznie zobaczcie sobie stronki w opisie. Cóż jeszcze? Mam tutaj spisane to. Q&A. Wszyscy już mi od miesiąca napieprzają maile, napieprzają info. O, ty patrz go. Wakacje. Oddał mięso na wakacje. Oddaj trochę mięsa. Dawaj, dawaj, dawaj. Spierdzieliłem to totalnie. Q&A, o które wszyscy pytają. Mam zamiar zrobić, ale dopiero za niecały tydzień. Czyli będzie za 2 tygodnie. Czemu za tydzień? Ponieważ wyjeżdżam na wakacje, prywatnie, odpocznę sobie, cieszę się jak cholera na wakacje, bo mogę sobie odpocząć od tego wszystkiego. I moi drodzy, będę w Chorwacji, już nie w Grecji, w Chorwacji i nagram tam Q&A w Chorwacji, nie w Grecji, bo rok temu było w Grecji, teraz będzie w Chorwacji. Także ogólnie śmiesznie mi się te nazwy zebrały, ponieważ no kwestia tego, gdzie po prostu jestem, ale myślę, że kolejny będzie fajny Q&A, takie z fajnym, zajebistym terenem w tle i tak dalej. Wykombinuję coś zajebistego. Nie ma sensu, żebym przed wyjazdem teraz, bo jadę za kilka dni, nie ma sensu, żebym przed wyjazdem teraz zrobił Q&A, bo byłoby to na szybko zrobione niepotrzebnie, a tak to zrobię sobie na spokojnie, na wyjeździe, wyrąbane w kosmos, gdzie w tle będzie jakiś zajebisty widoczek, moi drodzy. Chodź tu! Pięknie. No i temat Q&A właśnie za niedługo będzie ogarnięty. Tak też kolejny Q&A będzie jeszcze w innym miejscu, ale tego wam już nie będę zdradzał.
Moi drodzy, kolejne tematy. Lecimy z tym koksem szybciutko, bo ja się też śpieszę. Live streamy. Ostatnio robię ich coraz więcej i na pewno w wakacje będę robił jeszcze więcej, szczególnie pod wieczór. W związku z wakacjami może mi się też będzie chciało robić jakoś w porannych godzinach, czy tam południowych, bo często mi się chce grać ostatnio w Wiedźminka na przykład takiego, czy też GTA. Koniecznie sprawdzajcie informacje na Facebooku, nie, na Instagramie nie, ale na Facebooku i na YouTubie robię informacje na temat live streamów, tam je koniecznie sprawdzajcie. Głównie jednak live streamy robię po nocach, także jeśli jesteście nocnymi markami, to koniecznie wbijajcie na Facebook i sprawdzać, czy robię live'a z Wieśka, na przykład takiego przezajebistego. Taki w ogóle też taka ciekawostka. Ostatnio patrzę w statystyki tam w Wiedźminie, nie? Gdzie wypisane właśnie jest, ile się przegrało godzin, tam te wszystkie takie już techniczne bardziej tematy Wieśka. Patrzę i wyobraźcie sobie, że mam przegrane w Wiedźminie 4 dni i kilkanaście godzin. Gdy aktualnie nagranych odcinków mam 14? 15? 14, 14, bo naprzód mam nagrane już Wiedźminy. Wszyscy mi oddają, no popatrzcie, jakie to jest zajebiste. Wszyscy wakacje uznają za sojusznika, no. Każdy kocha wakacje. Nawet Hajsik mi dał mięso, no po prostu aż to nie mogę w to uwierzyć. Po prostu mi tutaj zmasował mnie. Dziękuję ci bardzo, Hajsiku. Popatrzcie, popatrzcie, jak pozytywnie może być z hajsami. Moi drodzy, no i co? W związku z live streamami. Koniecznie wbijajcie i sprawdzajcie. Kolejny temat to jest oszuści! Oszuści w internet. Popatrz, kolejny na wakacje, no to jest zajebiste. Sojusz, sojusz. Każdy kocha wakacje. Oszuści w internecie, szczególnie na mojej grupie i na innych grupach też to tak, sorry, zaplątałem się. Tak samo na pewno to działa, ponieważ jest wielu takich oszustów, którzy nazywają swoje konta moim imieniem, nazwiskiem, potem wypisują w komentarzach jakieś syfy pod tytułem wyślij SMS-a, a wygrasz gówno. No i wszyscy to, znaczy wszyscy, wielu młodszych szczególnie, głupiutkich ludzi wysyła te SMS-y, myśląc: o, Rezi napisał komentarz, że mam wysłać SMS-a, dobra, robię to. I a tam jakaś informacja, SMS weźmie jedyne 2 złote, żeby wygrać koszulkę reziStyle na przykład, nie? I ostatnio tak patrzę właśnie w te komentarze i tam kolejne komentarze pod tym oszustem. Ej, wysłałem SMS-a i nie to mi 2 złote, tylko 20 zł. Czemu? <laughs> I ostatnio właśnie jakieś zdjęcie dziewczyny wysłałem na Facebooka, która prosiła mnie, żebym usunął jednak tego posta, bo rzeczywiście widniało tam jej imię i nazwisko i wizerunek. Ale była idealnym przykładem takiej chorej, głupiej sytuacji poddania się właśnie oszustom, jeśli chodzi o te SMS-y. Bądźcie czujni w sieci, naprawdę, to jest... Nie wolno nikomu ufać w internecie, a szczególnie właśnie takim informacjom jak wyślij SMS, by wygrać jakieś tam gówno, nie? To potem się okazuje, że wam na przykład zjadło z pakietu 3 dyszki, albo 2 dyszki, a może nawet stówa, no różnie to bywa, nie? Bądźcie, o popatrzcie, i teraz mógłbym zjeść tego hajsa, nie? Ale go oszczędzę. Żyj, żyj, MediaMarkt, żyj. Oszczędziłem. Wakacje, nie? Idą wakacje. I to jest chyba wszystko, co chciałem wam powiedzieć. Poza tym, że Jest mega dużo tematów, które wam chcę właśnie na bieżąco informować, ale często nie udaje mi się to ze względu na to, że mam bardzo dużo na głowie. Ostatnio miałem, teraz już jest luźno i fajnie, wakacje idą, luz blues. Ale zdawałem teraz tak wiele rzeczy w szkole, miałem kwalifikacje zawodowe, praktyczne, teoretyczne. Nie byłem w stanie tego wszystkiego ogarnąć, naprawdę było to ciężkie, żeby to wszystko was informować, że idzie meetup, szykujemy to, tamto, sramto i tak dalej. Bądźcie naprawdę czujni co do tego meetupa, zajebista impreza i kupujcie już bilety, bo nie starczy na potem. Jak będziecie decydowali pod koniec, czy pojechać, czy nie pojechać, uwierzcie mi, że zgałganicie sprawę i nie dostaniecie się na imprezę. Jest taki rozpis, jeśli o to chodzi, uważajcie naprawdę, bo miejsc zabraknie, hala nie pomieści miliarda osób, także jeśli chcecie rzeczywiście na 100% być na meetupie, to decydujcie się teraz i kupujcie... Ty gnoju. AIDS mnie zaatakowało. To kupujcie te bileciki, bo może być ciężko. Moi drodzy, kończę te pogaduchy. One się jeszcze dzisiaj we wtorek pojawią na YouTubach. Tak też ja spadam, ponieważ mam jeszcze kilka innych tematów, między innymi muszę 4 filmiki zmontować. Szczególnie jeden taki przezajebisty z Oculusem związany, gdzie właśnie nie ja z tego Oculusa korzystam. Może być ciekawie. No i to wszystko, moi drodzy. Bądźcie czujni, jeśli chodzi o internety. Za kilka dni wyjeżdżam na wakacje prywatnie, tak też wypocznę sobie, a filmiki też na YouTubie będą, także nie bójcie żabci, nie zostawiam was z niczym. Z mojej strony to wszystko. Mam nadzieję, że odbiło mi się, przepraszam. W sensie, że nie mam nadzieję, że mi się odbiło, bo mi się po prostu odbiło, a mam nadzieję, że... Sorki, mam nadzieję, że pogaduszki wam się podobały. Ja pierdzielę, ale go rozpizgałem. RZCW, no zobaczcie. Dobra, oddajemy się RZCW. Mam nadzieję, że pogaduchy wam się podobały. Jeśli chcecie ich więcej, koniecznie dajcie znak. Ja z chęcią was poinformuję o kolejnych rzeczach, które będą się pojawiały w... No ogólnie w życiu. <laughs> Aha, no i sklep za niedługo mówiłem o tym? Za niedługo otwieram nową stronę i w ogóle totalny rozpis szykujemy? Chyba nie, ale wiedzcie, że naprawdę będzie grubo. To wszystko, moi drodzy, trzymajcie się, cześć.